Cześć, witajcie w kolejnym naszym vlogu. Dzisiaj jedziemy do Wrocławia. Mamy parę spraw do załatwienia, ale zrobimy jakiś shopping, może gdzieś tam na jakiś obiadek się udamy i pokażemy Wam, weźmiemy Was ze sobą. Co Wam chciałam powiedzieć, to jakiś czas oczywiście na Dolnym Śląsku w skrzynkach pocztowych można było znaleźć takie listy z kolei dolnośląskich i powiem Wam, skorzystałam z tego biletu weekendowego. To jest bilet weekendowy, tutaj mamy kod. Kupując właśnie przez aplikację na weekend bilet, mamy 50% zniżki, także jak ktoś gdzieś coś znalazł u siebie na Dolnym Śląsku w skrzynce, to nie wyrzucajcie, jeżeli jeździcie pociągami, albo dajcie po prostu komuś, bo fajna, fajna akcja. Kupiłam sobie bilet właśnie z tą zniżką na weekend i mogę sobie jeździć przez cały weekend na 50%. Także polecam, sprawdzajcie zawsze w skrzynkach, co macie. No to do później. Jeszcze chciałam dodać, że te zniżki, to co mamy na Dolny Śląsk, to są na pociągi KD i na Polregio. Także to tylko Dolny Śląsk obejmuje. No to do później.
Cześć, już jesteśmy we Wrocławiu. Patrzę do góry, deszcz pada. Czekamy na tramwaj. I co? Zobaczymy, co będzie dalej, to czas pokaże. No na razie.
See the light of a new day dawning. Feel the love from a beating heart. Catch a ride to the top of the world. This is where we start. No, we can't make it last forever. We gotta use all the time we have. And you know that we'll never say never if we ever get the chance. And it's good to be alive. It's good to be alive. This feeling's running high. Life is calling and the world is beautiful. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na.
There's a winding road we're choosing, looking for a brand new day. And up ahead there's an open door, now we'll find our way. There's a hope for a new tomorrow. We can dream that we'll rise above. Let me be your guide to follow, and you'll always feel the love. And it's good to be alive. It's good to be alive. This feeling's running high. Life is calling, and the world is beautiful. Seize the moment and stop right now. Yeah. Play the music and live above. Well, it's good to be alive.
Mamy kawkę na wynos, latte.
Średnie.
Średnia kawka 37,50 za dwie.
Oh, life is calling and the world is beautiful. So beautiful. Life is calling, yeah, life is calling. Life is calling, the world is beautiful. 'Cause life is calling and the world is beautiful.
Na fasadzie kamienicy Dwór Polski znajduje się pewna ciekawostka architektoniczna, tak zwane okno iluzoryczne. Niby jest, ale go nie ma. Jedno z okien kamienicy zostało pomalowane z przyczyn estetycznych, aby fasada budynku zachowała symetrię. Coś zjeść. Idziemy teraz coś zjeść.
Co będziemy jedli?
Znaczy, taki plan jest właśnie, żeby iść na naleśniki, na ostro.
Naleśniki? No to maszerujemy.
Wchodzimy na naleśniki. Jakieś.
No i tak, siedzimy sobie w naleśnikarni we Wrocławiu.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy. Naleśniki polecają.
Jeszcze z drugiej na słodko.
Ja mam właśnie chyba z tej strony na słodko, a ja nie chcę na słodko, ja
Ja
Na słono.
chcę...
mam chyba słodko też
Tu
To sobie odwróć.
jeszcze.
masz słodkie.
Słodko.
Tu masz na słono.
Takie mamy właśnie ceny naleśniczków.
Wytrawne.
Pierwsze zamówienie już nam wleciało. Kacper, jakie to masz? Co masz za naleśnika?
Chicken 2.
Chicken 2, ma z kurczaczkiem. Co tam jeszcze masz?
Pieczarki, serek, pomidorka.
Pomidorka.
No i tyle.
No i tyle. I powiedz mi, dobre?
Pyszota.
Pyszota polecasz?
Ja głodny. Co?
My jeszcze czekamy. <laughs> Już dostaliśmy naleśniki. Arek ma naleśnika
Zbójnickiego.
Zbójnickiego. Co ty tam masz?
Zbójnicki. Ziemniaki, jajko.
Aha, jajko?
To coś takiego jak pierogi, tak i ser.
Ser!
Tak jakby farsz z pierogów ruskich.
Aha, jak na pierogi. Mhm. A moje to jest, zamówiłam sobie ciasto szpinakowe.
Mhm.
Mam curry up, mam z kurczakiem, kukurydza i fasolka.
Smacznego.
Dziękuję.
I do tego nie zapominajmy
A do tego jeszcze mamy piwko. Kacper już kawkę wypił.
piwko Piasta
Mamy już rachunek, słuchajcie. Wyszło razem łącznie 103,95. Bo na jednego naleśnika mieliśmy zniżkę studencką.
studenckiego.
Czyli nie jest najgorzej. Jesteśmy przed kościołem we Wrocławiu Marii Magdaleny i wiecie co? Tam można wejść do góry, płaci się za to i zobaczyć widok z góry. Zobaczymy, idziemy, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Właśnie przed tym kościołem jest wejście i tak zwany mostek Pokutnic. Idziemy zobaczyć.
Sí, pero tío, que casi me quito
Sí, pero os lo pago, os lo pago.
Guys, a discount just
But for
employees.
I tutaj widzimy monetę z XII wieku.
No, XII wieku. I masz katedra Świętej Marii Magdaleny Wrocław. Ta druga była, że 243 schody są do przebycia, żeby wejść na wieżę.
Tu gdzie właśnie byłam. No i przeszłam 243 schody, dałam radę, no.
Dałaś radę.